Parkujcie na ulicy.
Na ulicy.
Dobra, wszyscy dwuszereg. Przed ławkami. Przed ławkami.
Wszystko razem.
Dobra, chodź tutaj.
Dobra, wszyscy przed nami, no.
Cofnij się do ławek, tak podejść równo, co nie?
Przy tych, co są najbliżej tych ławek.
Chodź.
Przy tych, co są najbliżej ławek.
Dwuszereg.
Akademia jest.
No halo.
Akademia jest.
Ja wiem, że dwuszereg mieście. Dobra.
No i macie.
Trochę równo masz tak o tu, co nie? Tak, o.
No ale
No dobra. O, jest dobrze.
Nie o to chodzi. Chodzi o wczorajszą akcję.
Jeden.
Dwa.
Co?
Chodzi o
Dwa.
Pierdolę.
Dostałeś pewnie.
Nie, dostał.
A kto?
3.
Co?
Jeden.
A kto, a co się stało? A kto nakablował?
No tamten typ.
Jeden.
Mogę rozmawiać.
Dwa.
3.
4.
5.
Start.
6.
Ten coś powiedział?
Tak powiedział.
Tak, trzy.
Jak coś, to strunki na krzyk.
Czerwone.
Dobra, każdy mi poda numer odznaki teraz. Od lewej. Od Dodiego.
08.
07.
Na krzyk.
Mięsień, przecinek.
Co?
Co?
Co ty pierdolisz? Tylda.
Tylda.
Przepraszam, pomyliłem te.
Czerwone jak coś.
Trzeci pan w pierwszym rzędzie nie słyszy odznaki.
Na aplikacji E24, a tutaj nie mam.
Co?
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 Dobra, nieważne. Mów odznakę.
Co?
Odznakę daj.
No jak? Jezus Maria.
E24.
17.
Co to znaczy E24?
No właśnie.
Kurwa, szefie, przepraszam, 24.
No, dalej.
17.
13.
No. I ostatni.
Powiedziałem 13.
13 powiedział.
Mi się coś chyba nie zgadza.
To ci się nie zgadza, szefie?
42 to jest który?
No bo się nie odezwał.
No właśnie.
Kurwa, no przecież miało się zacząć od rudego.
No właśnie.
No przecież kurwa, rudy, niebieski, później ty, nie słyszałem cię.
Rudy
No ja jak nie słyszałem.
Ja mówiłem 08.
Ja pier...
Strunki na czerwone.
Ja. To mów się na radiu.
Krzyk. Mięsień tylda, nie będziesz mówił, co mam robić. Numer odznaki już, wiesz?
Oczywiście.
To powiedz mi.
Numer odznaki masz powiedzieć.
42.
Kurwa, dziękuję.
Nie ma za co.
To było najdłuższe. Ja pierdolę, dobra. Trzy kółeczka dookoła, zapraszam.
Yeah.
Ale przepraszam. No nie, pomyliło wam się, wrócić tu. I opuśćcie ręce 08. I kadet to z przodu też.
Już?
Ten tu kadet jeszcze tu, o. No ty, no. Jeszcze raz.
Jakie kółko?
Jeszcze raz.
Tak, o, tam, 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 tam.
Kurwa, jeszcze raz. O właśnie. Dobra, teraz tak, 08, 08 zaczyna, pokazuję wam, jak macie biec, biegniecie za nim.
Aha, dobra, już wiem.
Ten już się męczy.
Biegniemy!
Tamten już się męczy, ten biały.
Zamknij dupę.
Jaki biały?
No ten, no siwy czego tam.
Kod 0 na moim 10-20, jakieś przyjeby tu przyszły.
O, już po nich jest. Pani?
Dojeżdżamy, kurwa.
Szefie, chodź na chwilę na głównego Discorda, musimy coś wyjaśnić.
A Tony Black na pewno. Pan...
Nie, ale nie, to już jest kurwa inna sprawa.
No.
Leży.
No.
Suspect down.
A, ten pan jest poszukiwany. Ten pan jest poszukiwany.
Ten pan ma bana.
O.
Ja pierdolę.
No. Ten pan jest...
Kadeci?
Tak?
O.
Jeszcze raz spróbuj. No nie się nie stało, spokojnie. Dobra.
No, a mogę prosić o plasterek?
Jest...
Czy...
No i też już.
Nie, nie.
Jesteś twardy, biegniemy dalej, chodźcie. Ruszamy.
Dobra.
Kurna, masz ćwierć kółka dodatkowe.
Bo się zmęczysz.
<laughs> Kurwa.
No słuchaj, tak.
Ja obiegłem jeszcze całe boisko za nich, to wiesz, kurwa.
Ja też.
No, co za...
Dobra, luźniutko, tak o.
Nie wolno skakać. Siwy.
Para ludzi.
Kondychę trzeba wyrobić, chłopaki.
No.
Co to za skracanie?
Kto skraca?
Tutaj przede mną.
A to nie, ja jestem na samym końcu.
Dobra, cicho siedźcie.
Dobra, zamknijcie pizdę tam z tyłu.
No.
Być drużyną, nie?
Jego sprawa, ten kto skraca. Nie będzie mieć kondycji.
Mamy być drużyną, a nie...
Realizacja. 1040. Na jakim kodzie?
Pierwszym.
Czyli?
O Boże, bez świateł i bez...
Przepraszam bardzo, bardzo przepraszam, ale muszę się wpierdolić, żeby widziałeś Twittera?
Nie.
No to kurwa zerknij.
Aha.
Ja pier...
Zapisz to tam, wiesz.
Bez świateł i bez sygnałów.
No wiem.
Dobra, 1065.
Napad z bronią.
1053.
Blokada drogowa.
Mhm. 1081.
Pojazd, pościg zakończony pozytywnie.
Super, status czwarty.
Status czwarty. Koniec... Nie. Koniec służby? Nie, to nie jest koniec służby.
Nie.
Nie wiem, na to nie wiem.
No to... Co to kurwa jest za pies?
Nie wiem.
Czemu tu biegnie szczur?
<laughs>
Collins, chodź na chwilę.
Ojej. <laughs>
Wypełniam, wypełniam.
Już jedna
Podejdźcie do nas.
Miała być ostatnia para. Drugi kadet.
Ustawcie się w rzędzie przed tą wieżą. Tą, tu, tam, tą.
10-4.
Mama, zrobisz coś do jedzenia? Nie wiem, jak się obiad. Dobra.
Nie.
Tak, jest.
Zna pan
Ty, bo Sajgonka do nas strzela.
Dobra, już naprawiłem, tylko jest.
No.
Wszyscy jesteście tam, gdzie byliście?
Tak. Tylko jesteśmy na wieży.
Tak.
Oła.
Pierdolę, numer buta mi ktoś
Bo... Tak, co?
Jeden.
Jeden.
Cofka była.
Jak możesz mi dać plasterek?
Co, pizgaliście się?
4.
Z ochroniarzami.
Którzy do nas się cofali.
Dobra, wszyscy są?
Jest. Ale to możemy... To jeszcze raz może przystąpię do tego.
Jednej osoby nie ma, 42 bodajże, tak, dobra.
Dobra, zaraz ci dam auto i kontynuujemy, już jestem zatrzymany i tak dalej, w sensie, no.
Dobra.
Tego kurwa nigdy nie skończymy.
A co w ogóle się działo?
No.
Nic, na wyspę wbijaj.
Przecież stoję.
Czemu do tego?
Dobra, bawię się do Wiktora.
1081. Proszę wyłączyć silnik oraz mieć ręce na kierownicy. Witam, moje imię, nazwisko Rodriguez Jackson, mój numer odznaki 17, kadet policji Los Santos. Czy zna pan powód zatrzymania?
Oczywiście, że nie, proszę pana.
Przekroczył pan prędkość.
No i co?
Prosiłbym o pana o dowodzik.
No, przekonaj mnie.
A czym mogę pana przekonać, że jeżeli pan mi go nie da, zostanie pan przewieziony na komendę naszą, żeby zostanie pan wtedy zidentyfikowany, jakie ma pan imię i nazwisko, gdzie pan mieszka i jaki samochód należy do pana, a jaki nie.
No, gdzie mieszkam, to ci mogę powiedzieć, gościu, to nie jest tajemnica, chłopie, wiesz, kurwa, gościu, wiesz, z kim ja, kurwa, kawę piję, chłopie, na tej komendzie mnie wypuści po godzinie, gościu.
No dobrze. Mhm. Mhm. No to poprosiłbym ten dowodzik. Jeżeli pan jest tak blisko policji, no. Jacob Collins.
To luźno, nie ma problemu, nie ma problemu, byczku.
Dobrze. 10:30 Jacob Collins.
Poszukiwany.
Poszukiwany? Dobrze. Proszę pana o wyjście z samochodu.
Powód.
Jest pan poszukiwany.
No super, ale schowaj, kurwa, to ASG, gościu.
Żadne SG, proszę wyjść z samochodu.
Tak, bo ci uwierzę, chłopie.
Niech pan się do mnie odwróci plecami. Lewa, prawa.
No, a za co jestem poszukiwany?
Za co tutaj pan jest poszukiwany?
Próba napaści na funkcjonariusza.
4. Próba napaści na funkcjonariusza policji.
Kiedy?
Jaki termin?
Wczoraj.
Wczoraj.
W takim momencie mówisz, że przekażesz mu wszystkie informacje na komendzie, a nie gadacie na ulicy.
Dobrze.
Ładujesz go do radiowozu.
Wszystkie informacje zostaną panu podane na komendzie. Jest pan dalej zakuty.
Oczywiście, że jestem.
Biorę tutaj pana pod ramię. Wkładam pana do samochodu, zapinam panu pasy. Status siódmy.
Numer odznaki i status siódmy mówisz.
17, status siódmy na komendę policji. Możemy powiedzieć, że tutaj jest komenda? Ten.
Nie, po prostu wróć tam, gdzie staliśmy.
Dobrze. O. Zna pan swoje prawo?
Oczywiście, że tak.
Dobrze.
Ten, kto dostał awans i...
Wyższe, niestety, na które nie mam wpływu. <clears throat> Dobra, prawie Mirandy.
A prawa Mirandy?
No.
Ma pan prawo zachować milczenie, to co pan powie może być wykorzystane przeciwko panu w sądzie. Ma pan prawo do adwokata, chyba jeżeli pana na takowego nie stać, to zostanie panu przydzielony adwokat z urzędu miasta, jeżeli takowy jest na wyspie. Ma pan prawo do jednego telefonu przy funkcjonariuszu policji, aby usłyszał całą rozmowę.
Nie trwającego dłużej niż jedną minutę.
No to...
No, parę pomyłeczek drobnych, powtórzysz sobie parę razy i będzie gituwa.
No spoko. Zestresowałem się teraz.
No.
Co?
No nic.
Dobra, wszyscy wracają tam, gdzie zaczynaliśmy, ustawiacie się w jednym szeregu i wszyscy baczność.
Panie Collins?
No.
Bo sprawdziłem sobie teraz tutaj w telefoniku, nie ma czegoś takiego, że jedną minutę. Tutaj w kompetentium.
Nie ma jedną, to ile tam jest napisane?
Że w ogóle nie, że tylko przy funkcjonariuszu policji. Żeby usłyszał rozmowę.
Że w ogóle? A, no to dobra, to muszę to zmienić.
Dobrze.
Dłużej niż 3 minuty, no.
No dobrze.
Dobra, jak myślicie, poszło wam dobrze?
Tragicznie. To był najgorszy dzień w moim życiu.
Średnio.
No nie wiem.
Kto uważa, że wypadł dobrze?
Chujowo.
Ja tak 2 na 10.
No macie rację w sumie, chujowo było.
No.
Może tak, nie było najgorzej z teorii, ale w praktyce to słabo wygląda.
Oj, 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 to nawet nie poruszajmy może tego tematu.
Panowie, naprawdę musicie się ogarnąć, bo nie zawsze będzie wyższa ranga na służbie. Na przykład jak jesteście sami na służbie, nie możecie do mnie pisać na SMS-ach, kurde, co chwilę mi się o coś pytać. Tak się nie da. Jesteś kadet, jesteś kadetem, to jeździsz Wiktorią i się nie pytasz, czy możesz wyjąć Dodge'a. Tak?
No ewentualnie Chevroleta Caprice może się sobie wziąć, bo jest podobny.
No.
Dobra.
3, 4.
4.
Ustaliliśmy, że jedna osoba poradziła sobie, no w sumie nie będę oszukiwał, no znacznie lepiej, bo jednak coś tam umie. I w dniu dzisiejszym dostanie on awans. Jest to pan kadet z numerem odznaki 42. No, gratuluję.
No, git. O ja pierdolę. No, teraz gościu możesz kamizeleczkę ubrać.
No, normalnie.
Wiesz co chodzi?
Weź gaś koguty, żeby jeszcze szef nie miał problemów.